No i witam was, mordeczki. Jak postąpiliśmy w chałupie z budowlanką od poniedziałku. Pierwsze zakładanie pierwszych cegieł tutaj, tego rzędu. No troszeczkę coś porosło. No, chałupa wygląda już troszeczkę jak chałupa. I zapraszam was do środka. Się z początku bałem, kurde, zakładaniu tych rogów, ale <laughs> po czasie przyszedłem na to, że nic z tym skomplikowanego. Tutaj jest rura do łazienki do góry. Tutaj rura na gówna do klopa do góry i do dołu. No i tu jest odpływ z kuchni tutaj. O, tu są okienka, takie kurde widoki zajebiste. Okno ma sto pięćdziesiąt centymetrów, to tu. Tu, tu ma też sto pięćdziesiąt centymetrów. Tutaj jest francuskie okno trzy i pół metrowe. trzy i pół metra takie kurde. Tu jest metr siedemdziesiąt pięć okno. Tu jest dalsze okno metr siedemdziesiąt pięć. No do wysokości jeszcze pójdziemy. Tutaj już na drzwi przyjdzie taki przekład, nie wiem jak się to nazywa po polsku. Przekład po prostu przez drzwi i jeszcze jedna rea cegieł do góry. To to już będzie jakoby finałowa. Jeszcze jedna rea cegieł pójdzie. I ten przekład to za chwilę kiedyś zobaczycie, jak to będzie gotowe. No to tu są te blaszki. To jest natrzymanie ścian, które niosą nam strop. Jedna ściana. Druga ściana tu będzie dwudziestka. Tu będzie trzydziestka ściana. Tutaj potąd, tu będą schody. I, i tu będzie takie drzwi. I tu będzie taka łazieneczka. No tu będzie oczywiście drzwi. Tu są drzwi. Wejście. I tu będzie taka, takie wieszaki, takie pierdoły. A i tu będzie klop. Jedna ściana dziesiątki, druga ściana z dziesiątki. No tu akurat cegła jest. A i tu będzie kuchnia. Wszystko ładnie. Tu będzie potem jadalnia u tego francuskiego okna. A i tam będzie, tam będzie właśnie, jak się to nazywa, obywak, kurde. Teraz się nie wspomnę po polsku tą nazwę. Tu będzie kominek w tych miejscach. Tu będzie ściana. Ta trzydziestka, komin. No i ogólnie tak to wygląda. Prace postępują zajebiście, kurde. Bałem się, że to pójdzie mizernie, ale widzicie sami, że Dało się to jakoś poukładać. Ważne jest przewiązanie tych cegieł. Miałoby być dziesięć centymetrów, tu jest, nie wiem, jedenaście czy ile. No czasami tak nie wyszło, no ale starałem się troszeczkę, tu widzicie, trzeba było obrezywać cegłę, bo po prostu okno znowu nie wyszło. No ale myślę, że to wyszło elegancko. Tu będzie podłoga w wysokości dwudziestu dwóch centymetrów plus minus, styropian coś, coś podłogówka i coś tego, winylu. Więc dwa, dwa i pół metra myślę, że będzie strop na górę. Jak będę robił po tym stropie, to znowu pokażę wam coś takiego, no, jak będzie to gotowe. Tutaj jest dziura na, <clears throat> na wssanie powietrza, to będzie przez piwnicę do kominka, a tu jest ta druga dziura, gdzie tutaj był taki styropian. To jest dziura na, mm, na podłogówkę, na takie te pierdoły i takie wentyle i takie głupoty. No ogólnie tak to wygląda. Ktoś kurde pytał, myślę, że Piwol tam coś tam wspominał o cegle, że bardzo fajne, fajne rozwiązanie z tym, z tą pianką w pośrodku. To jest już prefabrykowane, taka pianka. Jest to cegła HELUZ Family dwa w jednym, czterdzieści cztery, izolacja. Myślę, że dwanaście watów na, kurde, nie wiem, do, gdzieś do tabelek się musi po-, popatrzeć na to ciepło, unik ciepła. No i to jest taki prefabrykowany. Klei się to na kleje. Nie chciałem piany, jest to po prostu klej, trzeba rozmieszać. Są dwa kleje. Jeden klej jest na tą powierzchnię poziomą, a drugi klej, no tu się nie leje akurat. Tu wam pokażę, jak na przykład wyjdzie wam cegła tak, tak tu się zalewa taką inną pianą, taką nie pianą, ale tym klejem innym. To są takie kuleczki też w tym, a tak to wygląda. No ktoś mi tam wspominał też jeszcze o live'ie, żebym zbudowę zrobił live'a, no ale kurde, no nie mam czasu, no. Widzicie sami, jak od poniedziałku, w poniedziałek mi właśnie siedemnastego siódmego dawali tutaj tą pierwszą, pierwszą tą, a przed weekendem w piątek mi robili tutaj ten podkład, by wszystko było wyrównane, nie? Wszystko w rowinie było i widzicie, jak cegły bardzo pięknie siadałem na siebie, że tam nie jest prawie, prawie milimetr. Tu jest na milimetr, wszystko wychodzi elegancko. No, myślę, że kurde, w poniedziałek, jutro będę jeszcze dawał tutaj te takie pierdołki. Czekajcie, pokażę.
Tutaj te na, na okna takie długie pieruństwa, nie wiem jak się nazywa. To trzeba to po prostu dźwigać. Między to się daje styropian. No i tu są właśnie okienka stówki. I tu się da na górę, na górę. To chcę jeszcze potem wymurować. No i myślę, że na drzwi też tutaj przyjdzie ten jeden, że się zdąży coś zrobić. No i będzie się murowała znowu ta finałowa ta. Kurwa, jakiś się telefon zacina. No i tak to ogólnie wygląda, no. Co będę wam tu mówił więcej. No, wygląda to zajebiście. Ściany już do góry są wyrośnięte, nawet cień już jest nareszcie, bo słońce paryło cały tydzień, kurde, w piątek. W piątek też ciepło i w sobotę skończyliśmy. No taki rezultat od poniedziałek, wtorek. Teraz wam pokażę obrazki, jak to szło. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. I taki progres był właśnie w budowlance. No jak mówiłem, w poniedziałek mi założyli tą jedną raję, jak widzieliście ten film. Jeden róg albo dwa chyba się uczyłem założyć, no ale wszystko da się nauczyć i zrobić. No ogólnie rad albo co, pytań wstawiajcie, nie ma problemu, odpowiem jak będę miał czas. Bo teraz trochę te odpowiedzi na te filmy są takie, kurde, wiecie co, robota jest robota, no dzisiaj niedziela, spoczywam. No to wstawiajcie pytania, jakiekolwiek. No na górę planuję dekę, normalnie monolitowy beton, to co, coś podobnego jak tutaj. No i coś takiego, no tutaj będzie jeszcze elektro ten na fotowoltaikę wpuszczony do ściany chyba, albo na ścianę przymontowany, bo drzwi się będą otwierały tak. No i dziewięćdziesiąt centymetrów musi być, by mi to tu wlazło. Tutaj jest jeszcze wpust na fotowoltaikę, tutaj albo tutaj, to zależy. Ja będzie elektryk chciał, raczej jest więcej dziur w tej podłodze niż potem stękać i wiercić. No, jeszcze w piwnicy mi trzeba wywiercić okno, bo kurde zapomnieli, tam projektant zapomniał wstawić. Z przedniej strony można to pokażę, przez to francuskie okno będzie widać. Ech, gdzie to okno będzie? O, o, o tutaj w piwnicy trzeba wywiercić jeszcze okno, no, do tego monolitu betonowego. Bo mi ciul projektant zrobił okno z drugiej strony. Ale da się wywiercić na szczęście, to zrobimy okno na więcej, bo potem bym żałował, jakby to potem wszystko nachlaskał te styropiany i potem by się nie dało wiercić. No tu mi okno kurwa zrobił. Jak jest największy grunt. No.
No i tyle z budowy, kurde. Myślę, że budowa fajnie się rozrasta. Oczywiście budowlańców wszystkich pozdrawiam. No i kto budował, kurde, to zapraszam do mojego kanału. Teraz recyklingi raczej nie będą, jeszcze będzie frajda, bo tutaj cztery metry taki beton pójdzie na górę. Trzeba to położyć. <laughs> To będzie też frajda jakoś pokładać tu. Myślę, że żurawiem jakoś to trzeba zrobić. No ale myślę, że damy radę. No, dzisiaj taki vlog szybki. No cały tydzień nie było czasu po prostu nagrywać. No, widzicie, jakie będą te panoramata. Panoramy. Bardzo ładne. Potem będzie kawka na tarasie z tego okna francuskiego. No, no i co, żegnam się z wami. No, kiedyś znowu wpieprzę jakiś filmik. No. Nie wiem, czy teraz demontaż załatwię jakoś, bo kurde, no wiecie co, budowlanka nie ma czasu na to. Więc co, więc wszystkim budowlańcom trzymam kciuki. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy patrzą i ciekawią, jak tam postępy u Technikusa, ciekawi są. Oto, miejcie się, cześć, pozdrawiam.